Witamy Was bardzo serdecznie w pierwszym filmie z cyklu Chirurgia plastyczna. Często pytacie mnie podczas wizyty o rzeczy, które dotyczą konkretnie pomniejszania piersi, co jest Wam bardzo problematyczne w życiu codziennym. Niezależnie od tego, w którym momencie przychodzicie, bo często przychodzicie w wieku młodym, w wieku troszeczkę bardziej dojrzałym, kiedy jest ten właściwy moment, dlatego do tego właśnie cyklu spotkań zaprosiłam wyjątkową osobę, jakim jest pan doktor <laughs> Ryszard Nawrocki. Witamy, panie doktorze. Bardzo, bardzo cieszę się, że zechciał pan wziąć udział w tym projekcie, dlatego że to jest projekt do młodych ludzi.
Witam, dzień dobry.
Do młodych, którzy właściwie są na tym, na tej, na tym początku drogi, co dalej ze sobą zrobić, kiedy moje piersi są zbyt duże, jestem zbyt młoda, nie jestem gotowa na to, co mnie spotkało, dlatego że ten proces rozwoju zaczął się zbyt wczesnym wieku. Co wtedy powiedzieć takiej młodej dziewczynie, nastoletniej, która przychodzi i pyta, bo przychodzi po stanik, po swój pierwszy stanik i pyta mnie, co dalej, jeżeli ona na dzień dzisiejszy ma rozmiar J K, to co będzie dalej, kiedy ona ma dzisiaj piętnaście lat?
Mhm.
Czy to jest kwestia procesu, gdzieś tam powiedzmy musimy poczekać, aż zakończy się ten okres dojrzewania i dopiero wówczas można pomniejszyć piersi? Jak to jest, panie doktorze, z punktu widzenia?
No tak, no, jeżeli jest okres, musimy poczekać, aż te piersi urosną ostatecznie, ale jeżeli pacjentka, czyli młoda osoba zaczyna wcześniej miesiączkować, to też wcześniej ten okres dojrzewania się skończy. Podobnie jak jest na przykład przy operacji nosa, gdzie pacjenta też, pacjent, młode dziewczyny się operuje wcześniej niż chłopców, bo chłopcy dojrzewają później. I tu jest taka sama sytuacja, tak, że
A jak wygląda, panie doktorze, cała ta operacja? Bo dziewczyny często bardzo się boją. Bo to jest tak, nie dosyć, bo ten kręgosłup rzeczywiście mają, po pierwsze, kręgosłup ich boli, dlatego że to są te uciski, to jest ciężar, często dosyć spory.
czy
To już wiemy, że dopiero po okresie jakby za, zakończenia tego dojrzewania możemy tą próbę jakby podjąć.
podjąć.
I pierwsze spotkanie, ale proszę powiedzieć coś na temat samej, tego, samej tej operacji pomniejszającej piersi. Czy to jest takie tragiczne, bo one często oglądają niepotrzebnie te filmiki, które pokazują tą operację, a tak naprawdę przecież każda osoba jest inna, prawda?
Mhm. No tak, czy, czy to nie jest operacja w ogóle redukcji piersi, tak? Czy liftingu piersi, tak?
Tak, redukcji po prostu, tak.
Zmniejszenie piersi. No to jest operacja, no nie jest to operacja taka błaha, że przychodzi się jak na operację powiek czy uszu, ale no jest to operacja wymagająca znieczulenia ogólnego, kilku godzin pracy chirurga, instrumentariuszki, anestezjologa, tak, czyli kilkugodzinnej pracy, ale po tej operacji też no, widzimy doskonale efekty i uważam, że to też w tej chwili mówię tak z przekonaniem, mówię z przekonaniem o tym, że pacjentki, które to są najbardziej wdzięczne pacjentki, które przychodzą do mnie po operacji, po operacji mówię: panie doktorze, jak moje życie już w ciągu tych kilku godzin się zmieniło, bo przychodzą z sali operacyjnej do sali opatrunkowej, z sali wypoczynkowej do sali opatrunkowej i na tej drodze mówię, a, zupełnie nie mam tych piersi ciężkich, fajnie sobie wyglądam, tak?
Mhm, zmniejszenia.
Później robię te opatrunki, <laughs> wyglądają i te, y, też te pacjentki zdejmuję dreny, bo to zawsze y, związane jest to z obecnością drenu, czy na pierwszej dobie, czy w drugiej dobie te dreny się zdejmuje. Najczęściej, y, najczęściej jest tak, że to bezpośrednio kilka godzin po operacji, jak nie ma y, krwawienia, z reguły nie zdarzyło mi się, żebym musiał reoperować pacjentkę po redukcji, to zdejmuję te dreny i one wychodzą sobie już w biustonoszu, bo ten biustonosz im dopasowuje, tak, dopasowuje już wcześniej.
Jest niezbędny, oczywiście, tak, tak.
Rozmawiamy na, na, nie mogę jej dopasować tego biustonosza przed operacją, dopiero później po operacji dopasowuję ten biustonosz pacjentce i one wychodzą sobie już tak no, na, na luzie.
Oczywiście.
I generalnie rzecz biorąc jest to tak, że ta operacja nie boli pacjenta. Nie powinno boleć. Jak, jak gdyby po operacji mi pacjentka zgłasza ból, panie doktorze, tu mnie boli, ja je tam uciskam, patrzę, to, to jak jest y, biust, czy ten, ten pozostały biust pacjentkę boli, to dla mnie jest to niepokojące.
Ale nie zdarzyło się, panie doktorze.
Nie zdarzyło, nie zdarzyło mi się, ale to, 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 to nie oznacza, że nie może się zdarzyć, ale to jest bardzo wyjątkowa sytuacja, gdyby, gdyby te, te zabiegi też dla chirurga trwają długo, bo wymaga to, ten zabieg wymaga szczególnej precyzji, yy, szacunku do tkanek, wymaga yy, no, wytrwałości i takiej yy, precyzji i cierpliwości dla, dla chirurga, tak?
Właśnie. Mhm.
Czasem trzeba ładnie poukładać ten, bo to kształt piersi też trzeba zmienić, bo z reguły jest tak, że te, te piersi te duże to wychodzą, spod pachy wychodzą, a my chcemy zrobić te piersi tak, żeby brodawki były na środku piersi, tak, żeby...
Oczywiście. Spod pachy tutaj. Tak, tak. Kształt bliski. Mhm. Mhm.
No więc y, trzeba zrobić coś takiego, że trzeba popracować, tak, skórzy. Często się zdarza, że po prostu przycinam, trzeba obciąć, jeszcze raz przycinam, drugi raz przycinam, trzeci raz przycinam i później jest, jest fajnie.
Skórę trzeba obciąć. Mhm.
Jednej piersi. Na przykład ja zaczynam zawsze od prawej piersi i później naj, takim największym
Wyzwaniem?
wyzwaniem jest to, żeby dopasować tą lewą pierś, która do tej prawej, żeby tak zrobić, żeby te piersi wyglądały mniej więcej równo, tak?
Do tej prawej. <laughs> Tak.
Żeby, żeby wyglądały. I z reguły tak, tak to bywa.
Dlatego, kochani, jak widzicie, nie dosyć, że pan doktor do każdej z Was podejdzie zawsze z wielką empatią, taka jest prawda, znam pana doktora już kilka lat, jest wyjątkowym człowiekiem i zawsze, zawsze dopasowuje się do potrzeb danej osoby, da, da dobre rady przede wszystkim, zawsze są na, na pierwszym miejscu i dobro pacjentki, to co jest dla mnie jako kobiety ważne i chciałabym, żeby było dla Was. To, co jest dla mnie również istotne, żebyście zawsze pamiętały, że konsultacja z panem doktorem to jest czysta przyjemność i jeśli macie jakiekolwiek wątpliwości, boicie się, wciąż jeszcze się zastanawiacie nad pomniejszeniem piersi, które jest Wam bardzo uciążliwe, bo i kręgosłup, i szybkie chodzenie, już nie wspomnę o kwestii emocjonalnej, która jest tutaj dużym czynnikiem świadczącym o problemach i tym wstydem, który posiadacie, i ubiorem, bo często jest tak, że jesteście bardzo szczupłe, a piersi macie jakby doklejone.
Ostatnio miałem pacjentkę, która powiedziała, że panie doktorze, mam partnera, ma dwadzieścia trzy lata i ona się przed nim wstydzi rozebrać.
Tak.
Mówi, nie rozebrałem się nigdy. Teraz będę mogła się rozebrać przed nim. Po, po operacji.
Widzicie?
Tak?
Widzicie?
<laughs>
<laughs> Więc nie, tra- nie traćcie czasu. Przyjedźcie do Wrocławia, do pana doktora Ryszarda Nawrockiego, wyjątkowego chirurga i człowieka przede wszystkim, a na pewno będziecie od, od, od tego momentu, jak słyszycie, wasze życie będzie wyglądało inaczej. Zapraszamy Was gorąco, wspólnie, ja i pan doktor. <laughs>